No mamy tutaj hortensję. E, hortensję e, nie e, bukietową, tylko tą ogrodową, tą taką słabszą. I zobaczcie, dzisiaj było zero, a ona tutaj już mi troszeczkę przymarzła. O, tutaj widać, liście pociemniały. Tutaj jedna łodyżka jest taka bardzo wiotka. O, proszę bardzo. Jest po prostu przemarznięta. Jutro zapowiadają, nie, dzisiaj w nocy już zapowiadają minus jeden, jutro minus dwa, a więc będziemy sobie ją ocieplać takimi zrobionymi z fizelami, z fizeliny chochołami. O, zarzucimy sobie z jednej strony, przykryjemy drewienkiem, z drugiej strony przykryjemy drewienkiem i ona w ten sposób nam powinna się uratować. A ta jest najgorsza właśnie, ta mięciutka, ta nie bukietowa, tylko ta ogrodowa.
Czemu najgorsza?
No bo ma bardzo, ona odbija takimi młodymi listkami, widzisz?
Mhm.
I ona nie, nie ma zdrewniałych i ona szybko przemarza, bardzo.